Dzień dobry. <clears throat> trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oglądam wasze filmiki i nie wiem, skąd są te filmiki, że tam nie ma śniegu. Kiedy one były nagrywane. U nas od dwóch tygodni, no może od dziesięciu dni. Są takie śniegi. Dzisiaj jeszcze dosypuję, że praktycznie chodzę tylko dla przyjemności i ewentualnie zobaczyć, gdzie sobie zwierzyna.
Dystans dwa kilometry, czas aktywności czterdzieści siedem minut trzynaście sekund, średnie tempo na odcinku dwadzieścia dwie minuty trzydzieści jeden sekund na kilometr.
Właśnie niedawno szedłem do lasu dopiero. Troszeczkę sobie poobserwowałem z daleka chmarę jeleni. Praktycznie stałem w miejscu. Dwa kilometry zrobiłem. I takie klimaty są. O, zima w pełni. Zielona trawka to nie u nas. Nawet jeśli coś tu leży pod tym śniegiem starego, to, to nie znajdę, bo zasypane. A nowego to jeszcze za świeże. Chyba że coś tam ktoś tam zrzuci. Ale to też nawet jeśli wczoraj to zrobił, to dzisiaj już jest pod śniegiem. I niestety ciężko będzie go namierzyć. Ale namierzam tylko takie rzeczy. To znaczy, że jak takie rzeczy się dzieją, to znaczy, że coś tu się dzieje. Dobra, wchodzę w ten młodnik. Może będziemy i pładać. Na razie.